Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja przede wszystkim chciałbym serdecznie podziękować panu komisarzowi za zaprezentowanie tej nowej strategii leśnej. To jest dokument, na który oczekiwa- oczekiwaliśmy. Na pewno na, należy docenić nacisk na zwiększenie zrównoważonej gospodarki leśnej we wzmacnianiu bioróżnorodności, dalsze promowanie ochrony przyrody w zrównoważonej gospodarce leśnej oraz balansowanie aspektów związanych z ochroną bioróżnorodności i gospodarki leśnej. No, oczywiście wyzwaniem pozostaną jak zwykle pieniądze. Konieczne jest dostarczenie, dostateczne finansowanie realizacji strategii na poziomie europejskim, a przy tym ustanowienie jasnych kryteriów dostępu do środków unijnych bez względu na formę własności lasów. Oczywiście są i poważne wątpliwości dotyczące tej strategii, przede wszystkim jeżeli chodzi o poszanowanie zasad pomocniczości. Mam nadzieję, że tak to będzie realizowane przez Komisję Europejską. No i w, bardzo poważnym problemem zgłaszanym przez przedstawicieli poszczególnych krajów członkowskich jest, jest pewien niepokój dotyczący określeń definicyjnych, na przykład definicji lasów pierwotnych i starodrzewów. Jest ważne, aby w realizacji strategii stosować się do wcześniej uzgodnionych definicji i terminów, w tym także w zakresie starodrzewia, lasów pierwotnych i ochrony ścisłej. Mam nadzieję, że te wątpliwości będą przez Komisję Europejską dostrzeżone i dziękuję bardzo.